Salwa honorowa.
Kompania, postój! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Salwy! Rozruch! Na pas! Trój! Do salwy honorowej! Trzyma! Pójdź! Salwą! Pójdź! Pójdź! Salwą! Pójdź! Pójdź! Salwą! Pójdź! Za Bezpiecz! Brój! Kolby! Tuż! Na pas! Brój! Przepierś! Brój! Drugi szereg. Krok na wprost. Marsz!
Zgromadziliśmy się tutaj, aby uczcić 95. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Oto bowiem po 123 latach niewoli spełnił się sen tych, którzy o tej Polsce śnili. Dla Górnego Śląska czas ten był nawet dłuższy, jako że ta nasza ziemia poza Polską pozostawała nie lat 123, ale niemal 600. Przede wszystkim jednak przyszliśmy tu po to, aby złożyć hołd tym wszystkim, którzy na przestrzeni wieków przelewali krew za wolność i niepodległość Polski, a także by zamanifestować nasze przywiązanie do wartości, którym byli oni wierni. Dziś próbuje nam się mówić, że przywiązanie do Boga, do ojczyzny, że kierowanie się honorem to przeżytek. Próbuje nam się zaszczepiać ideologię, zwyczaje sprzeczne z naszą wiekową tradycją. Jesteśmy tu więc także po to, aby zademonstrować nasze przywiązanie do tych wartości. Nasi przodkowie, idąc do boju, mieli na sztandarach wypisane słowa: Bóg, honor, ojczyzna. W tych trzech słowach wyraża się wszystko i nikt nam nie wmówi, że to przeżytek. Przypomnę w tym miejscu słowa naszego wieszcza narodowego. Lecz zaklinam, niech żywi nie tracą nadziei i przed narodem niosą oświaty kaganiec. A kiedy trzeba, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucone na szaniec. W tych słowach zawiera się głęboka myśl, że naszym podstawowym zadaniem jest wychowywanie kolejnych pokoleń w duchu tych wartości, które mieli wypisane na sztandarach powstańcy i żołnierze, wojownicy o wolność i niepodległość Polski. I nie chodzi tu wcale o wzywanie do umierania za ojczyznę, ale o gotowość do ponoszenia ofiar w warunkach wystąpienia takiej potrzeby, do ofiary z własnego życia włącznie. Takimi właśnie osobami, gotowymi do ponoszenia ofiar dla ojczyzny, byli ludzie, których nazwiska upamiętnia pomnik, przy którym się dzisiaj gromadzimy. Wszyscy oni mieli swą pracę, której się realizowali, mieli rodziny, aktywnie angażowali się w życie społeczne naszego miasta i regionu. Ale oto przyszedł moment, w którym ojczyzna znalazła się w potrzebie, a oni nie zawahali się, by rzucić to wszystko i ruszyć do boju. Życiorys każdego z dowódców, których nazwiska upamiętnia ten pomnik, to wzór, to drogowskaz, jak należy postępować w życiu. To jest właśnie ów kaganek oświaty, dzięki któremu możemy widzieć drogę, którą winniśmy podążać.
Żyjemy w dobie powszechnej relatywizacji. Próbuje się zmieniać znaczenie słów, że nie istnieją prawdziwi bohaterowie i autentyczni zdrajcy, bo w każdym jest pierwiastek dobra i pierwiastek zła, a w zasadzie nie do końca wiadomo, co to jest dobro, a co zło. Na taką wizję świata nie ma naszej zgody. Mamy swoje wartości, mamy swoich bohaterów, mamy swoje wzory postaw. Ludzie, których nazwiska wyryte zostały na pomniku, przy którym stoimy, nie wyparli się tego, w co wierzyli. Pomimo iż przyszło im za to płacić straszliwą cenę. I my pozostaniemy temu wierni.